Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Peugeota pięćset osiem. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo zaprezentuję, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika. Raz jeszcze obejdziemy auto dookoła z bliska, aby pokazać każdy element blacharski. Prezentowany samochód posiada silnik diesla o pojemności dwóch litrów, moc sto sześćdziesiąt trzy konie, skrzynia biegów automatyczna. Prezentowane auto sprzedajemy na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent, możliwość finansowania, kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Prezentowany egzemplarz pochodzi od pierwszego właściciela i posiada kompletną dokumentację serwisową. Peugeot jest też dobrze wyposażony, ale o tym za chwilę. Teraz przejdziemy do pomiaru powłoki lakierniczej. Różnice, które będą wynikały z pomiaru, wynikają z tego, że niektóre elementy są aluminiowe, reszta elementów jest, y, stalowa i ocynkowana. A jak wiemy, ocynk nigdy równo nie jest położony, zawsze pozostają jakieś różnice i to wtedy widać na, y, pomiarze grubości powłoki lakierniczej. Tak jak przed chwilą mieliśmy osiemdziesiąt mikronów, w granicach stu, te dwadzieścia trzydzieści mikronów różnicy jest absolutnie naturalne. Dodatkowo dochodzi błąd czujnika około pięć procent. <clears throat> Dlatego czujnik do drugiego czujnika może się różnić, oczywiście nieznacznie, ale zawsze. Na chwilę obecną tutaj w porządku. Wystarczy delikatnie ruszyć ręką, aby pomiar był zupełnie inny niż jest faktycznie. Dokonując również pomiaru, ważnym elementem jest, aby robić to powoli, dokładnie i starannie oraz jak to możliwe wybrać i wykonać jak najwięcej przyłożeń <clears throat> na danym elemencie. Oczywiście zawsze nie do przesady, ale zawsze pozwoli nam to wychwycić, czy na przykład nie była jakaś metoda smart lakiernicza wykonana, albo na przykład wymiana jakiegoś poszycia, czy też elementu.
Czasem zdarzają się i samochody nowe, które miały delikatną szkodę transportową. Przy tak nowym samochodzie można to wtedy tak polakierować, że wzrokowo będzie ciężko do weryfikacji, zwłaszcza po minionym czasie, a mimo wszystko coś tam mogło się dziać. Oczywiście są to przypadki. Tutaj mamy klapę plastikową. <clears throat> Bardzo rzadkie, ale czasem występują. Tutaj mamy różne elementy plastikowe, ciężko jest dojść. Niestety jest to czujnik w postaci pistoletu, czy jak to nazwać, i po, na niektóre elementy nie da się przyłożyć. Tak jak cały czas mamy powtarzalność stu mikronów, to jest wszystko prawidłowe. Pomimo tego, że często jest tak, <clears throat> że i sto pięćdziesiąt czy sto sześćdziesiąt mikronów może być elementem fabrycznym, ale pamiętajmy, że to wtedy wychodzi cały samochód równo. Nigdy nie jest tak, że tak jak teraz autko wychodzi nam osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, a przy stu sześćdziesięciu mamy dalej <clears throat> oryginał. Nigdy tak nie jest, także jak Państwo sobie wykonują pomiar przy oględzinach pojazdu używanego czy też nowego odbieracie, warto na to zwrócić uwagę. Tutaj wygląda wszystko na razie ok. I tak jak przed sekundą opowiadałem, tutaj na pewno tutaj mamy oryginał, oczywiście niewidoczne odcięcie, zamknięcie yy, lakierowanego elementu, natomiast na, z pewnością, pomimo nawet tych wartości, czujnik nam pokazuje oryginalny, ale nie jest to teraz możliwością. On na pewno był lakierowany, tu po prostu może było zaczyszczone lub gdzieś pyłka była, gdzieś tu się kończyła, no ciężko powiedzieć. Proszę bardzo, dwieście mikronów. Ten element mamy na pewno lakierowany wtórnie. I teraz tak, pomimo że niektóre punkty mogłyby nas wprowadzić w błąd, tutaj było ewidentnie przytarte, dlatego tutaj, kiedy naprawa miała miejsce w tym miejscu, było jakieś otarcie, ciężko powiedzieć, nic groźnego, bo to widać.
Mamy trzysta mikronów. To tu już wychodzi dobrze, ponieważ tu naprawa miała miejsce, a tu mamy tylko docieniowanie, zamknięcie elementu. Teraz jestem przekonany, że te drzwi też będą cieniowane. Jak najbardziej. Dlaczego? Ponieważ jest to biały kolor. Jest to w zasadzie niemożliwe, abyśmy mogli... <clears throat> Tu już mamy oryginał, ktoś by powiedział, ale tu jest domknięte to lakierowanie, żeby nie było widać różnicy lakieru. I teraz, aby zweryfikować czujnik, patrzymy sobie, gdzie jest tutaj zamek zrobiony lakierniczy. Tu mamy oryginał. No i ewidentnie widać, nie wiem, czy to widać na Państwa monitorach, ale jest tutaj, nawet muszę powiedzieć, że lakiernik powinien to dopracować, doczyścić, yy, przematować, przepolerować, nie byłoby tej wargi, wargi czy też no, tego zamka, jak to swoi fachowcy poruszają się nazwami, zrobić. I tutaj mamy delikatnie tak samo, lekko powinno być przeczyszczone, proszę bardzo, tu nawet brudne zostało, to jest klar. <clears throat> No nic, nie będę Państwa już więcej zanudzał. Mamy lakierowane podwójnie tu w tym miejscu. Delikatne obtarcie. Przypomnę, jest to samochód używany. Idziemy dalej. Jednostka napędowa, stary, dobry, dwulitrowy H D I. Naprawdę silnik jest bardzo dobry. Jest to jednostka napędowa, która potrafi przejechać ogrom kilometrów. Oczywiście jak zawsze i o każdy samochód trzeba zadbać, wymieniać oleje, filtry. Tutaj wszystkie elementy montażowe są absolutnie fabryczne. Z jednej, jak i z drugiej strony wszystko jest w porządku. Praca silnika głośna, normalna. Yy, w sensie głośna mam na myśli, że po prostu ta charakterystyka motoru w tym modelu no jest taka kultura pracy yy, słyszalna. Natomiast pra-, pracuje silnik jak najbardziej równo, prawidłowo, w stu procentach. Natomiast te silniki mają to do siebie, że to jest taki toporny, dobrej szkoły diesel. Niestety zaczyna w tych czasach już ich brakować. Światła L E D do jazdy dziennej. Martwe pole w lusterku. W środku w kabinie. <clears throat> Fotele częściowo wykonane ze skóry, częściowo z materiału, sportowe kubełki. Może źle powiedziałem, nie jest to skóra, natomiast coś, co ją przypomina. Jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy Android Auto, Apple CarPlay, nawigację, kamerę cofania, kamerę tą trzysta sześćdziesiąt stopni, Oczywiście jest to nagrywane po prostu programowo. Nie ma tutaj dodatkowych kamer, żeby to było ewidentnie z rzutu, aczkolwiek no jest to taki gadżet na pewno pomocny. Piano Black, uwielbiany przez wielu o-, wiele osób, natomiast tu też jest ładnie w miarę utrzymane, niezniszczone. Jeżeli chodzi o deskę, o takie elementy plastikowe, wykończenia, tutaj wszystko jest utrzymane w normie, prawidłowo. Wnęki nieporysowane, tapicerka niepouszkadzana. Jeżeli czegoś, drodzy Państwo, nie zauważę i nie pokażę palcem, nie jest to absolutnie celowe. Patrzę zarówno w monitor, jak i na samochód. Nie obrabiamy tych filmów, yy, sztucznie ich nie yy, yy, poprawiamy, czy czegokolwiek tam. Dlatego po prostu, jeżeli nie zauważę, bardzo Was proszę o przeklatkowanie, spokojnie obejrzeć, zobaczyć, czy gdzieś nie ma jakiegoś tam przetarcia, czy czegoś. <clears throat> Tutaj na chwilę obecną wszystko jest w porządku, to jest brudne, woda, pogoda niestety nie sprzyja. Co jest najpiękniejsze w tym modelu, to chyba to, że nie mamy ramek przy drzwiach. Bagażnik dość spory, prawa część tutaj, jak i tył. Wszystko jest utrzymane w sposób w porządku, normalny, niezniszczony czy porysowany. Pod spodem mamy zestaw naprawczy, wnęka na koło w porządku. Tutaj jedynie są kilka rysek od e, tego plastiku. To mamy rękaw na długie przedmioty. Lewy tył, siedzisko, jak i oparcie, tutaj próg. To jest wszystko w porządku. I najważniejsze, czyli miejsce kierowcy. Fotel, siedzisko, delikatne takie pręgi, one nie są absolutnie ani przetarte, ani uszkodzone. Jak widzimy, delikatne wygniecenia, to jest naturalne. Lewa noga całym swoim ciężarem siada. Zanim postawimy stopę na ziemi, ten element jest najbardziej narażony na uszkodzenia, ale tu i tak jest wszystko utrzymane wzorowo. Wnęka również nieporysowana, uszczelka nieuszkodzona od butów, co jest częstym też przypadkiem. Wszystko jest tutaj w normie. Tak jak wspominałem, powtórzę, jeżeli chodzi o te elementy, tutaj wszystkie dodatki jest w porządku.
Mamy tempomat, podgrzewane również fotele, kamera, mamy kamerę cofania i to o tym opowiadałem. Jest to kamera, która nagrywa, już Państwu pokażę. I jest to po prostu bajer. I ona wtedy nam pokaże jako obraz trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeżeli dojdziemy blisko, przełączy się niby taki zrzut, że nam pokazuje, jak e, jesteśmy blisko. Fajnie to rzekomo wygląda, ale potrafi być złudne. Nie wiem, czy to widać, ale tu w tym miejscu już jest ten obraz nagrywany, można powiedzieć sztuczny, a więc nie jest tak, że na pewno ten samochód jest idealny tą odległością. E, natomiast jest to na pewno pomocne e, i przy parkowaniu na pewno się przydaje w jakiś sposób, ale o tym należy pamiętać i wiedzieć. Przejdziemy sobie teraz samochód dookoła. Lewy przedni błotnik tutaj widać, że jest w porządku. Felga. Tutaj w tym miejscu mamy dotknięcie, okrawężnik. Tarcza hamulcowa niemalże nowa, jest bez rantu, także na pewno układ hamulcowy będzie mógł chodzić jeszcze jakiś czas. Do pełnej weryfikacji w serwisie zostanie to zweryfikowane i podane zostaną wymiary zarówno tarczy, jak i klocków. Lewe przednie drzwi z lusterkiem po róg tutaj w porządku. Lusterko mamy otarcie w tym miejscu. Ewidentnie albo ktoś przejeżdżał, albo kierowca nie zauważył i o coś się dotknął. Lewy tylne drzwi w porządku. Lewy tylny błotnik brudne, myślałem, że jakieś uszkodzenie. Góra, dół tu w porządku. Felga analogicznie do prawej dotknięta w tym miejscu, ale żaden dramat. Hamulce bez rantu, delikatna korozja do rozjeżdżenia i oczywiście do weryfikacji na serwisie. Lewy tylny narożnik z lampą, z tymi dodatkami, gadżetami wygląda dobrze. Klapa też tutaj nie wykazuje jakichś uszkodzeń. Patrzę i mówię troszeczkę wolniej, bo przyglądam się, żeby spróbować dostrzec. Wiadomo, jak to jest w samochodzie używanym, im więcej przy nim będziemy stać, tym więcej mankamentów znajdziemy. Tu mamy uszkodzenie, trochę mocniejsze niż w pozostałych felgach, ale też do przyjęcia oczywiście. Dla jednego będzie dramat, dla drugiego będzie normalne. To pytanie, kto i jak użytkuje oraz gdzie użytkuje samochód. Prawe tylne drzwi w porządku, prawe przednie w porządku, natomiast tutaj delikatne dotknięcie na lusterku analogicznie do lewej i błotnik tutaj w porządku. Felga.
Tutaj jest w porządku. Tarcza hamulcowa też jest ok. Przejdziemy sobie teraz do przodu. Z przodu tradycyjne odpryski, mniejsze, większe, też bez jakiegoś większego dramatu. Tu się wszystko trzyma prawidłowo. Zawsze to pokazuję i sprawdzam, naciskam, bo jak wiemy, samochód jest niziutki, nawet krawężnik podejdzie pod dół zderzaka. On jest plastikowy, elastyczny. Naciśniemy, to nam wyskoczy, wyłamie się i potem to wszystko odstaje. Podsumowując, auto prezentuje się dobrze. Dodatkowo, o czym też wspomniałem przy nagraniu, wysyłamy samochód do serwisu w celu weryfikacji jego stanu technicznego, wymiany oleju, filtrów, w zależności jak karta przeglądowa przy danym przebiegu opisuje samochód. Co mamy do wykonania. <clears throat> Dodatkowo organizujemy kredyty, leasingi, finansowanie również dla osób, yy, które mają problemy z pisaniem w B I K. Jest wszystko możliwość do zrobienia. Natomiast wszystkie szczegóły pod telefon. Jeżeli chodzi o serwis, pakiet startowy mm, podstawowy jest zawarty w cenie. Cała reszta, jeżeli jest jakaś yy, do wymiany, no to wtedy do porozumienia z zainteresowanym klientem. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Mam nadzieję, że do zobaczenia.